Kawałek Zakręcona ma już 21 lat. Ja się zastanawiam, czy to jest jeden z twoich ulubionych kawałków?
Na pewno bardzo wiele zawdzięczam temu utworowi i do dzisiaj go gram na koncertach, bo publiczność zawsze na niego czeka i zostawiam to zawsze na jakiś deser. Ale ulubione kawałki to są zazwyczaj cudzych artystów. To kiedyś któreś dzieci zadało pytanie, jakich artystów lubisz słuchać oprócz siebie? <laughs> Myślę, że my zawsze siebie słuchamy na końcu. Ale to jest piosenka, która otworzyła mi drzwi do kariery i wspominam ją z wielkim sentymentem.
Bo ja znam kilka kawałków, kilkanaście, ale teledysk do tej piosenki Zakręcona jest jedynym, który mi utkwił tak naprawdę w głowie. Ty pamiętasz, jak to było kręcone? To był twój pomysł, czy tu producenta?
Nie. To był pomysł reżysera tego klipu, Tomka Nalewajka, i rzeczywiście to była ogromna ekipa, bardzo dużo pracy i o ile pamiętam, po tym teledysku Tomek dostał bardzo dużo propozycji kolejnych teledysków, ponieważ to był jakiś przełomowy teledysk na tamte czasy.
Tak.
Bardzo miło go wspominam.
A dzisiaj nakręciłabyś dokładnie taki sam?
No coś ty, minęła 2 dekady. My już nie jesteśmy tymi samymi ludźmi, zmieniła się też technika, na pewno byłby zupełnie to inna interpretacja.